Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran z szukającprzygody.pl i dzisiaj zapraszam Was na zakupy. Jedziemy w okresie kwarantanny do supermarketu. Zobaczcie, jak to wygląda. No nic, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Przyjechałem do pierwszego sklepu. Hypermarket to jest taki jeden chyba z większych sklepów Dumaguete, gdzie akurat mają najlepsze ceny. No ale okazuje się, że kolejka do wejścia to jest jakieś z 50 osób. No oczywiście teraz jest limitowane wejście, czyli ograniczają liczbę osób w sklepie, co jest akurat dobre. No ale przez to się robią ogromne kolejki. No jak widzicie, za mną kolejka stoi do wejścia i tam wpuszczają tylko i wyłącznie tyle osób, ile wyjdzie, tyle osób może wejść nowych. No nie ma sensu, żebym tutaj czekał przynajmniej pół godziny, żeby wejść do środka, a później jeszcze pewnie pół godziny do kasy, więc godzinę stracę. No więc jadę dalej, jadę do Robinsona. Tam przeważnie są dużo mniejsze kolejki i pewnie wejdę od razu. No zobaczymy. Dobra, dojechałem do Robinsona. W sumie dużo samochodów, ale mam nadzieję, że kolejki nie będzie. Zobaczcie, jak to wygląda. Hello! No, ochroniarz już mnie opieprzyło to, że nie mogę nagrywać. Dlatego wziąłem telefon, a nie wziąłem Canona, bo boję się, że no, z Canonem mnie w ogóle pewnie nawet nie wpuścili i powiedzieli, że jak tylko bym wziął kamerę, że mam ją wyłączyć, no bo jest oczywiście tak nie wolno i tak dalej. No nic, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może się coś uda nagrać w środku. Pewnie z ukrycia. Jestem! Jest dobrze. Miasto duchów. KFC jest otwarte, a całe centrum handlowe jest po prostu puste. Nic tu się dosłownie nie dzieje. Jollibee nawet zamknięte. KFC jest otwarte, ale tylko na take-out. Ha. Cała góra pozamykana. Nieźle. Zobaczymy, czy się dostanę w ogóle bez kolejki. A, nie ma żadnych kolejek. Dobra, wchodzimy do środka. Zobaczcie, w sklepach wszystko jest.
Bez żadnego problemu udało mi się wejść. Zobaczymy, czy się uda coś nagrać. Jestem teraz w Robinsonie, to jest największy supermarket akurat w Dumaguete. Tutaj jest obowiązek noszenia oczywiście maski. Każdy ochroniarz spryskuje ci ręce alkoholem przed wejściem. O, i są moje ukochane Red Bulle. Przyznam wam się do czegoś. Tak naprawdę to nie wiem, co mam dzisiaj kupić, bo wyjechałem do supermarketu, żeby nagrać dla was ten odcinek. Pokazać, jak to wygląda akurat w Dumaguete. Krystynie przygotowała dzisiaj listy dla mnie, więc poszukamy czegoś może zdrowego dzisiaj, żeby kupić. W takich supermarketach to, co jest ważne dla was, żebyście wiedzieli, że nie kupuje się owoców i warzyw w tych dużych marketach, bo tej ceny za takie owoce i za warzywa mogą być nawet 2 albo 3 razy droższe niż na normalnym markecie. Więc tutaj nie ma sensu tego kupować. Ale też dostawałem ostatnio pytania, ktoś się pytał, co jest dostępne z takich europejskich warzyw, więc może akurat teraz wam pokażę. No tutaj jest akurat spory wybór. Pokażę wam, co do tej pory udało mi się znaleźć. Kupiłem dwa pojemniki na promocji, na jedzenie. To są akurat fajne, bo są z uszczelką, więc można je zostawić na zewnątrz. Nie trzeba trzymać ich w lodówce i mrówki do tego nie wejdą. Trochę czekoladek oczywiście dla Christine. Ogórki, bo jest świeża dostawa. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj się przeważnie nie kupuje ogórków czy warzyw, owoców, bo są drogie. Natomiast no, jak nie ma innego wyjścia, no ogórki akurat przeważnie są tylko w marketach, rzadko kiedy można je dostać normalnie na tym. No i oczywiście to jest woda sodowa, gazowana, i Red Bulle jakieś, bo akurat tego normalnie w sklepach nie można dostać, tylko tutaj. No jeszcze coś idę kupić i trzeba się powoli zbierać. Kurde, szkoda, że nie mogę nagrywać, co chwilę ktoś się na mnie patrzy, co chwilę ktoś mi każe kamerę wyłączyć, bez sensu. Przykład tego, ile na przykład mango kosztuje w supermarkecie. Jak widzicie, cena jest za kilogram 260, a na rynku albo w każdym lepszym sklepie można kupić za 120-100 peso za kilogram. O. I to nie jest jakieś rewelacyjne mango akurat, bo już widać, że jest pobijane. Teraz też zaczął się okres na awokado, no ale cena też jest zabójcza, bo jest jakieś 220 za kilogram, więc za dużo. Udało się, zakupy zrobione. Teraz tylko dostać się gdzieś do centrum. Może kupić jakieś jedzenie na wynos. Uff. Pierwszy raz miałem taką sytuację, że nie przyjął mojej karty. Ciekawy jestem, co się stało. Normalnie codziennie płacę kartą i nie ma z tym najmniejszego problemu. No, a dzisiaj było coś nie tak, ale to podejrzewam, że oni akurat mają jakąś awarię systemu, bo spróbowała z dwóch różnych terminali i było to samo. A ja na Revoluta w ogóle nie dostałem żadnej informacji o tym, żeby nie było przyjęte płatność, więc no dziwne. No może akurat nawet przez tego kryzys z całym tym wirusem, to odbija się nawet na tym. No zobaczymy.
No, jestem już po zakupach. Pojechałem na bulwary w Dumaguete. To jest takie miejsce chyba najbardziej turystyczne, gdzie siedzicie sobie na samej plaży i obserwujecie morze. Normalnie, jak nie ma całego tego zamieszania z wirusem, to tutaj jest pełno ludzi w ciągu dnia, wieczorami to już jest w ogóle masakra, ciężko nawet przejść. No a teraz jest po prostu lajcik. Wszystkie praktycznie ławki są wolne. Widzę kilku rybaków przed sobą, tylko no oczywiście, o, promy nawet pływają, no ale to płynie prom na Siquijor tylko i wyłącznie cargo, czyli przesyłki, samochody z przesyłkami, no żeby były tam dostawy po prostu cały czas, no ale ludzie dalej nie mogą pływać. No nic, no nagrywałem wam ostatnio o tym, jak wygląda kwarantanna chyba bodajże z tydzień temu, no na dzień dzisiejszy dalej się nic nie zmieniło. Wszystko jest to samo. Oprócz tego, że jest całkowity ban na alkohol i to nawet jest ciężej kupić alkohol niż myślałem. Albo mam tak słabe znajomości jeszcze w Dumaguete. Więc z tym się robi problem, bo nie można sobie piwka wieczorem się spokojnie napić. No ale poza tym to jest tak samo, no, nic się nie dzieje. Wszystkie wyspy naokoło już ogłosiły, że przedłużają kwarantannę do końca miesiąca, czyli do 30 kwietnia. Bohol już tak ogłosił, Cebu wyspa tak ogłosiła, na pewno Cebu miasto. No i Negros Occidental, czyli jakby nie moja, ale druga północna część wyspy Negros, na której ja mieszkam. Negros Oriental na dzień dzisiejszy, czyli tutaj, gdzie mieszkam, jeszcze nie ogłosił tego przedłużenia, więc ciekawi jesteśmy, co się stanie, no ale tak naprawdę na 99% oni też to przedłużą, no bo zresztą co dla nas się zmieni, może więcej troszkę restauracji będzie otwartych, ale poza tym no, wszystko będzie to samo. Przygotowuję też dla Was w tym momencie kilka innych ciekawych odcinków. Pierwszy odcinek, który na pewno będę chciał puścić bardzo szybko, to będzie o tym, jak prowadzić biznes na Filipinach. Będzie to dokładnie nasz przykład tego, jak prowadzimy biznes z wynajęciem skuterów. Jest to oczywiście mały biznes, bo dopiero zaczęliśmy niecały rok temu, ale wyjaśnię Wam krok po kroku, jak to załatwialiśmy, jacy są klienci, ile zarabiamy, bo nie mam co ukrywać, tak naprawdę zresztą każdy może sobie to obliczyć na tyle, ile mamy skuterów. No ale mam nadzieję, że ten odcinek się też będzie Wam podobał. Kolejny odcinek to już mam w zasadzie Plan na niego, no to chcę Wam pokazać tak naprawdę już normalny market w Dumaguete, czyli ten warzywny, rybny i owocowy, no ale czekam na to, żeby się ta cała awantura z tym skończyła, bo jak to się skończy, no to wtedy mogę już iść i on będzie normalnie wyglądał. W tym momencie trzeba czekać w kolejce, żeby tam wejść, też nie ma dostępu wszystkich produktów czasami, więc to nie ma sensu teraz tego nagrywać. Dobra, słuchajcie, ja już wróciłem do domu, zakupy zrobione, tak jak widzieliście. No mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek i zapraszam na kolejny, który na pewno będzie bardziej ciekawy niż ten. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie, pa! Hej, jesteś tam jeszcze? Chciałem Ci tylko poinformować, że po Twojej lewej stronie widzisz dwa najciekawsze filmiki z mojego kanału, a pod spodem przycisk subskrybuj. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę i pamiętaj o tym, że nagrywam filmiki co kilka dni, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.